No dobra, teraz chyba może być, tak? Może być? Czy jeszcze jakoś tak tutaj nastawić bardziej? O, może tak. Może tak. Może tak. Może tak. Zaraz tu moja reklamówka. Dobra. Tak jest, dobrze? Czy czekajcie, może jeszcze czubek tych drzew lepiej niech będzie widoczny. Tak. Jakoś tak. O, tak, dobrze. Dobra, teraz niech szumi wiatr. Słuchajcie, bardzo ważny film. Antykościół w natarciu, czyli masoneria, ekumenicki, superkościół. Może w dwóch częściach film, żeby nie było za długo. Masoneria chce odebrać ludzkom wszelkie wartości. A nie, dobra, to nie od tego zaczynamy. Więc tak, Sakralna Republika Uniwersalna z rządem światowym, inspirowana przez Radę Mędrców. Uniwersalizm, odbudowanie świątyni Salomona miało miejsce, prawda? Przeniesienie z Tel Awiwu do Jerozolimy przez Donalda Trumpa w 2016 roku, jak się nie mylę, nie wiem, który to rok tylko był, czy 2017, jak był prezydentem w tej pierwszej kadencji. Własna wizja urządzenia świata, program masonerii. Obalenie krzyża i zawładnięcie Kościołem. Za masonerią stoją niewidzialne siły. Zbudowanie duchowej świątyni wolności, rozumu, postępu, pokoju, ubóstwionej ludzkości. Postępu, czyli modernizmu. Tak, było już mówione o tym, że masońska nowa msza, modernistyczna, postępowa, postępacka, jak to mówi, tak, przywódca też patriotów. No, Grzegorz Braun, tak, w Polsce, on tak zwany. No, teraz się robi na pirata, bo ma oko jedno zasłonięte, ale to już szczegół. I teraz tak, w 1979 roku wybiła godzina masonerii. Kondycja masonerii doskonała. Masy ludzkie zindoktrynowane. No i nadal się indoktrynuje. Mafijna potęga masonerii. Zdjęto ekskomuniki ipso facto tym, którzy należeli do masonerii. A widzicie? Przez hierarchów kościelnych i wiernych. Złamanie opinii negatywnej w odniesieniu do masonerii na zawsze. Nawiązanie kontaktów na różnych szczeblach stron, czyli sztukę królewską masoneria, wolnomularze, oni prowadzą sztukę tak zwaną królewską, czyli nawiązują kontakty na różnych szczeblach w swoje szeregi, zaciągając innych, a zwłaszcza tych prominentów, tak zwanych VIP-ów, władców, przywódców, dyrektorów.
Oferując i proponując im w zamian coś, osiągnięcie głębokiej penetracji poprzez swoich, w tym i duchownych, czyli duchownych również do swoich szeregów penetrują. Bracia porozmieszczani w ogniwie Kościoła, demontaż Kościoła katolickiego od środka, też w urzędach Stolicy Apostolskiej. Nawet Paweł VI, czyli papież, tak, w latach 70. XX wieku, przyznał się do klęski Kościoła katolickiego. Mówił, że nastąpiła autodestrukcja Kościoła. Protesty przeciwko złu z czasem ustaną. Bogowie rządzą telewizją. O, taki mamy świat właśnie. Tak, jak najbardziej to się wszystko teraz sprawdza. Materializm, manipulowanie, poddani prądowi, szerzenie demoralizacji. Inaczej myślą, żeby inaczej myśleli, przyzwyczajanie do zła, sterowanie, zamętu, szumu informacyjnego. Niech piją zepsucie, zepsucie serc, a katolicyzm wygaśnie samoistnie. Rozpusta, deprawacja, targowisko idei, jedne niech drugim zaprzeczają. Seksualizacja i rozpusta na całego, kult ciała. No to Bożek, moda też się tu kłania. Czyli zobaczcie, tatuaże, te kolczyki, różne kolory na włosach, baby w spodniach, chodzą w glenach, różne popkultury, jakieś pop, jakieś koguty na głowach, och matko, legalna erotyzacja, cwaniactwo, nonkonformizm, jest ośmieszanie, poniżanie wartości, zachwalany spryt, zuchwalstwo, wieczna radość, sodomskie wynaturzenie serc, nieczyste, zamyka na Boga, fale przestępczości, zwalczanie poczucia winy wartości duchowych, zdeprawować, aby łatwiej zwalczać poczucie winy wartości duchowych, promowanie relatywizmu, sekularyzacji, laicaizacji, groźna inżynieria genetyczna, hodowla zmienionych genetycznie ludzi, eksperymenty, duszami sterować, aborcja i eutanazja wprowadzać, uzależnienie od propagandy, środowiska. Utopia, ale słuchajcie, masoneria chce odebrać ludzkości wszelkie wartości, ojczyznę, tradycję, zakorzenienie tożsamości, duchowość, niepodległość. Wiedzą, że spotkają opór, masy się nie liczą, tylko liderzy, przywódcy i władcy. Ich przejąć tak, żeby ich kupić, a wręcz nawet kupić, i świeckich, i duchownych, żeby masami sterowali, żeby wmawiali bezwzględne posłuszeństwo podwładnych, podopiecznych pod tych przejętych przez masonerię władców, rozumiecie?
Zrozumiecie, ale to się dokonało, to jest na naszych oczach. Może będzie jeden już film, tylko wystarczy kilka minut. Szykują światową synarchię. Synarchię, rozumiecie? Tak, to jest fakt, no bo już mam niedługo. Bezpieczny świat wysokich cywilizacji bez podziałów i granic. Nowy, wspaniały świat. O, Huxleya książkę miałam w 2018 roku, jak byłam w Warszawie w wynajętym mieszkaniu na dwóch nocach ze swoją matką. Ktoś podrzucił tą książkę? A może Wojtka, matka, która była dyrektorką Rocher? O, widzicie. Już ktoś, kto będzie mnie odsłuchiwał z rodziny, to wie, o kim ja mówię. Zjednoczona, uwielbiona ludzkość w symbolu Nef AJ. Ja nie mówię, że on na pewno. Albo z jego matką we współdziałaniu. Nie, nie mówię, że na pewno. Może to czysty przypadek był. A może jednak? A, ciekawe, jakby on mnie odsłuchiwał, co on by o tym teraz pomyślał. Zjednoczona, uwielbiona ludzkość w symbolu Nef AJ tęczy. Jednak ludzie wolą infantylne patriotyzmy, zaskorupiałe ojczyzny. Trzeba ich do tego zniechęcić, bo się nie kwapią do założeń masonerii, wpędzić ich w chaos, bałagan, skłócenie, uzależnienie od władzy dysponentów, wiedzy, uzależnienie od dysponentów wiedzy i złota, żeby im się odechciało tych bogobojnych ojczyzn, suwerenności, zaśniadziałych tradycji i żeby się wreszcie zgodzili, by rządzili nimi mądrzejsi od nich. Czyżby starsi bracia w wierze? Senator USA z dynastii bankierów, którzy finansowali tą rewolucję komunistyczną Rosji w 1917 roku, oświadczył on przed Senatem Amerykańskim w 1950 roku, czy ktoś się zgadza, czy nie, będziemy mieli ogólnoświatowy rząd. Czy będzie on stworzony w ramach negocjacji, wiecie, dyskusji, rozmów, czy siłą? Świat laicki, antychrześcijański, tajny układ, to ma być. Władza synarchii z Brukseli, utworzenia Stanów Zjednoczonych Europy pod batutą Niemiec. Może nawet bez zastosowania podboju. Planem też jest zjednoczenie wszystkich kontynentów. Czy chcą, aby cały świat mówił jednym językiem? No ja już od siebie dodaję jidysz. Twarde reguły gry. Trzeba iść pod prąd, bo Bóg nie umiera. Ale właśnie ci, co rozumieją i znają twarde te reguły gry, idą pod prąd, bo Bóg nie umiera, nie przegrywa i nie da się wyeliminować ze świata. Słuchajcie, to jest mój skrót prelekcji Antykościół w natarciu masonerii księdza Henryka Czepułkowskiego. Niech i będzie na moim kanale. Wystarczy, zakończ, w tle wiatr.